Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na naszym spotkaniu ze Słowem Bożym. Dziś będziemy rozważali fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: nikt nie może dwom panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z jednym będzie trzymał, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Dlatego powiadam wam, nie martwcie się o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom podniebnym. Nie żną, nie sieją i nie zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście ważniejsi niż one? Kto z was, martwiąc się, może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swego życia? A o odzienie czemu się martwicie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną, nie pracują ani nie przędą. A powiadam wam, nawet Salomon w całym swym przepychu nie był tak ubrany, jak jedna z nich. Jeśli więc ziele polne, które dziś jest, a jutro do pieca będzie wrzucone, Bóg tak przyodziewa, to czyż nie tym bardziej was, ludzie małej wiary? Nie martwcie się zatem i nie mówcie, co będziemy jedli, co będziemy pili, czym się przyodziewali, bo o to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Nie martwcie się więc o jutro, bo dzień jutrzejszy sam o siebie martwić się będzie. Dosyć ma dzień każdy swojej biedy. Moi drodzy, przeczytany przed chwilą fragment Słowa Bożego to zakończenie 6 rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus mówi w nim o dwóch bardzo ważnych zasadach postępowania. Pierwsza z nich dotyczy naszej relacji z Bogiem. Nikt nie może dwom panom służyć. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Aramejskie słowo mamona oznacza mienie, posiadanie, majątek. Bóg jest źródłem naszego istnienia. To On prowadzi nas do zbawienia. Jeżeli dobra tego świata zasłonią nam Boga, to prędzej czy później grozi nam przegrana. Służąc Bogu, gromadzimy skarby, które w pełni dopiero zobaczymy w życiu wiecznym. Inaczej mówiąc, Chrystus przestrzega nas przed staniem w duchowym rozkroku.
Naturalną postawą człowieka jest pion, a nie rozchodzenie się między jednym a drugim. Im większe jest rozpięcie między jedną i drugą nogą, tym trudniej utrzymać równowagę. Natomiast druga bardzo ważna zasada postępowania zawarta w dzisiejszej Ewangelii to: nie martwcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie martwić się będzie. Dosyć ma dzień każdy swojej biedy. Dotyczy ona tego, jak mamy iść przez życie, które otrzymaliśmy od Boga. Jednak ta zasada nie uczy nas tego, abyśmy żyli beztrosko, na luzie, zupełnie niczym się nie przejmując. To jest zachęta do tego, żeby przesadnie nie troszczyć się o rzeczy materialne. Powinniśmy troszczyć się o siebie i naszych bliskich z umiarem, tak aby troska o życie tu na ziemi nie przysłoniła nam troski o życie wieczne, o zbawienie. Ona mówi też o tym, że powinniśmy całym sercem bezgranicznie zaufać Bogu. Jeśli On dał nam życie, to wie, czego nam potrzeba. Moi drodzy, Jezus posługuje się metaforami ptaków i lilii, aby wykazać, jak opatrzność Boża zapewnia o potrzebnych dobrach. Ptaki, które nie sieją ani nie zbierają, a mimo to zawsze znajdują pokarm, stanowią doskonały przykład. Podobnie lilie, piękne i dostojne, nie muszą martwić się o swoje życie. Te obrazy pokazują, że Bóg troszczy się o swoje stworzenie, a zaufanie do Niego uwalnia nas od zbędnych zmartwień. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie i zapraszam Was na jutro. Do usłyszenia. Szczęść Boże.